Tell me what your name is. Tell me what you like and all your secrets. I just wanna go over the details. Let me inside of your mind. I know I just met you, but something tells me that you might be into talking to a stranger with a tattoo.
Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na test najnowszej palety od Natashy Denony, My Dream Palette, i przygotowałam dla Was 5 makijaży. Tyle wiadomości, ile dostałam pod ostatnimi filmami i na Instagramie odnośnie tego, żeby przetestować paletę i że czekacie na makijaże przy użyciu tych cieni. Naprawdę było takich zapytań dosyć sporo. Na szczęście udało mi się przysiąść i zrobić kilka looków, tak żeby pokazać Wam, jak się z tą paletą pracuje, jak te cienie się ze sobą łączą i jak te kolory wyglądają na oczach. Jeśli chodzi o zawartość, to mamy tutaj 15 cieni o różnym wykończeniu. Wśród tych cieni znalazło się 13 nowych cieni, które nie pojawiają się w innych paletach i dwa cienie lubiane przez Nataszę Denony. Mamy bardzo jesienną kolorystykę. Pokażę Wam oczywiście 5 różnych makijaży na różnych bazach, na różnych korektorach, tak żebyście zobaczyły, jak z tą paletą się pracuje. Także mam nadzieję, że taka tematyka odcinka Was zainteresowała. Dawno nie było takiego odcinka z 5 makijażami, co też oczywiście było spowodowane tym, że miałam naprawdę mnóstwo pracy, a taki odcinek zazwyczaj zajmuje mi około 20 godzin. Także jest to sporo czasu. Bardzo się cieszę, że nareszcie udało się znaleźć ten czas. Oczywiście jeśli tematyka tego odcinka i ten odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o kciukach, o subskrypcjach tego kanału i o komentarzach po obejrzeniu filmu. Tyle tytułem wstępu, nie chciałabym już przedłużać. Zapraszam Was serdecznie na 5 makijaży przy użyciu najnowszej palety od Natashy Denony, My Dream Palette. Przechodzimy do pierwszego makijażu.
You're talking to me, oh, oh. So let's talk till we drop.
W pierwszym makijażu moją bazą będzie baza od Dominique Cosmetics. I zaczynam sobie od zrobienia kreski czarnym cieniem z palety. Wyciągam sobie do boku, a następnie wypełniam tutaj środek. Cień się bardzo dobrze transferuje, nie widzę tutaj żadnego osypu. Co mnie zachwyciło w tym cieniu, że jest bardzo, bardzo taki satynowy pod palcem. Jak widzicie, kreska wygląda fajnie, czarno, także super, bardzo fajna pigmentacja. I sięgam sobie teraz po jaśniejszy cień, będzie to ten fiolet. I blenduję delikatnie tę kreskę, którą zrobiłam w zewnętrznym kąciku, ale jeszcze poprawię sobie bazę, bo widzę, że odrobinę się zebrała w załamaniu.
Na razie blenduję tę kreskę w zewnętrznym kąciku. Powiem Wam, że te fiolety, te bakłażanowe cienie dwa nie zachwyciły mnie jakoś przy swatchach. I też jak nakładam sobie na pędzel, zobaczcie, jaka jest pigmentacja. No moim zdaniem jest dosyć słaba pigmentacja.
Baby, I'm one of a kind. There's a reason we're here, there's a vibe in the air that neither you or me could deny. Boy, I see,
Rozciera się tu bardzo ładnie wszystko.
I can tell you're far from shy. So let's talk till we drop, or till we get kicked out.
I teraz wezmę sobie ten cień i blenduję sobie górę tego fioletu.
We both got the time to try to get to know each other's minds. So let's talk till we drop, or till we get kicked out. Everybody's
Tu się wszystko ładnie rozciera, nie widzę żadnych problemów. I ten sam cień nałożę sobie też na dolną powiekę.
the one inside your mind. You go on about
No ten odcień, trzeba przyznać, jest bardzo, bardzo ładny, taki neutralny. Wydaje mi się, że na swatchu wygląda cieplej niż na powiece. I teraz sięgam po błysk, wezmę ten tutaj i nakładam sobie w wewnętrznym kąciku i wyciągam do góry.
stare up and down everywhere. I can tell you're far from
Błysk jest ładny, ale coś podobnego na pewno już w swojej kolekcji znajdę. W wewnętrznym kąciku dodam sobie odrobinę cienia Unity. Oj, tutaj nie spodziewałam się aż takiej intensywności, zobaczcie. I takim malutkim pędzelkiem jeszcze odrobina cienia tutaj tego jaśniejszego błysku w wewnętrznym kąciku. Też przeciągam sobie odrobinę na dolną powiekę. A na linię wodną nałożę eyeliner latte od Apolki.
Let's just say what we want. Come on, spit it all out.
I tak wygląda pierwszy makijaż. Muszę Wam powiedzieć, że z cieniami pracowało się naprawdę bardzo fajnie. Jestem zakochana w tej czerni, ponieważ jest bardzo, bardzo satynowa, bardzo kremowa. Uważam, że jest to jedna z niewielu czerni, która idealnie się nadaje do robienia kreski solo. Nie wiem, jakby się sprawdzała wprawdzie w ciągu dnia, czy będzie się rozmazywać, czy nie. Myślę, że na pewno sobie to przetestuję, natomiast pracuje się z nią wyśmienicie i idealnie nadaje się do robienia kreski. Jeśli chodzi o ten fiolet, którego używałam do rozblendowania tej czerni, No, mam dosyć mieszane uczucia, zupełnie nastawiałam się na co innego. Cień jest bardzo taki gładki w dotyku i ma bardzo słabą pigmentację. Jak widzieliście, nawet słabo się przenosi pędzelkiem. Ten cień, którym blendowałam tutaj te dwa ciemniejsze cienie, bardzo fajnie się sprawdził. Może przydałoby się tutaj odrobinę beżu, ale ponieważ w palecie nie ma tego beżu, postanowiłam i wzięłam sobie tutaj za cel, że w tych makijażach nie będę używać żadnego beżowego cienia, tylko będę korzystać z cieni, które są w palecie. Jeśli chodzi o błysk, ja widzę, że on się odrobinę zebrał niestety w załamaniu, więc chyba potrzebuję bazy i przechodzimy do kolejnego makijażu. Kolejny makijaż rozpocznę od nałożenia bazy, a właściwie korektora Too Faced i to jest odcień Swan. I w tym makijażu cieniowanie oka zacznę od tego tutaj cienia. To będzie taki mój cień bazowy, transferowy. Zobaczymy, jak się przenosi na powiekę. Wychodzę z tym cieniem dosyć wysoko. On, tak jak Wam już mówiłam, przy pierwszym makijażu jest nieco intensywniejszy niż się zdaje w palecie. Tu możecie sobie zobaczyć na porównaniu. To jest dokładnie ten cień i wysmużam sobie go do boku. Cień się rozciera ładnie, nie robi tutaj żadnych plam, żadnych dziur. Też odrobinę przeciągam sobie ten cień do wewnętrznej części mojej powieki. I teraz nałożę sobie paluszkiem ten błysk tutaj w rogu. Bardzo kremowy, bardzo fajnie się przenosi na powiekę. Zresztą wydaje mi się, że te błyski Natashy Denony są znane z tego, że bezproblemowo tutaj ich formulacja pozwala na aplikację właśnie palcami. W wewnętrznym kąciku nałożę sobie ponownie ten cień, tak jak w poprzednim makijażu. Jakby nic tutaj innego z tej palety w takim jasnym kolorze nie ma do wewnętrznego kącika, więc jestem zmuszona do używania tego cienia, ale jest przepiękny. Cienie bardzo ładnie się ze sobą łączą, tutaj nie widzę, że absolutnie żadnych problemów z ich rozcieraniem. I teraz wezmę sobie ten cień i zobaczymy, jak on się sprawdzi jako eyeliner. Też jest super fajnie napigmentowany, bardzo ładnie się transferuje na powiekę. Przyklejaniem na błysk widzę, że troszeczkę gorzej, aczkolwiek tak nie jest źle. Pamiętajmy o tym, że to jest cień. Uważam, że kolorystyka jest bardzo ładna. Bez tej kreski ten makijaż był taki subtelniejszy, a z kreseczką już jest bardziej taki zdecydowany i tutaj absolutnie te kolory idealnie do siebie pasują. Na linię wodną nałożę sobie jasny eyeliner od Apolki.
I odrobinę tego eyelinera dodam sobie tutaj, bliżej wewnętrznego kącika. I dołożę odrobinę tego cienia na eyeliner.
Something tells me that you might be into talking to a stranger with a tattoo. Baby, I'm one of a kind.
Myślę, że wygląda ciekawie na tej jasnej bazie.
You and me could unite.
I tak wygląda skończony makijaż, cienie się przepięknie rozcierały, błyski są naprawdę bardzo ładne. Ten cień na dole, który sobie nałożyłam, ten trichrom, z tego co dobrze pamiętam, bardzo przypomina mi multichrom od Glam Shopu, zielona, przepraszam, różowa żaba. Także naprawdę super się z tymi cieniami pracowało. Myślę, że to jest taki lekki makijaż, wdzięczny, dodający takiej świeżości, lekkości i też fenomenalnie się robiło kreskę tym cieniem, także nic się tutaj nie osypywało, wszystko super. Brakuje mi oczywiście jakiegoś beżu, żeby rozblendować sobie jeszcze ładnie tutaj tą górę, żeby ona była jednak troszeczkę bardziej wysmużona, ale mimo wszystko bardzo fajnie się pracowało z tymi cieniami, błysk też ten, który nakładałam palcem, przenosił się świetnie, także jeśli chodzi o ten makijaż, to absolutnie tutaj do cieni nie mam żadnych zarzutów, bardzo fajnie mi się z tą paletą pracowało. I kolejny makijaż, nałożę odrobinę korektora Too Faced. Będzie to też makijaż, który będę budować na mokrej bazie, ponieważ z takiej techniki korzystam dosyć często i chcę zobaczyć, jak się pracuje z tymi cieniami właśnie na pomadce, bo w tym wypadku będzie to pomadka z Sephory, więc dosłownie odrobina bazy. I kolor pomadki, po który sięgnę, to 23. I rozprowadzam sobie na póki co górnej powiece.
Each other's mind. So let's talk till we drop or till we get kicked out. I know I just met
Teraz sięgam po czarną kredkę i jest to kredka Cascade of Colors. Nakładam ją na górną linię wodną,
the way you're talking to me.
a także na dolną. I w linię rzęs wchodzę też z tą kredką.
Let's just say what we want. Come on, spit it all out.
I sięgam po czarny cień z palety i delikatnie osuszam sobie, blenduję i rozsmużam tę kredkę. Czarny ma naprawdę niesamowitą formulację. I teraz sobie sięgam, chciałam powiedzieć po cień różowa żaba, ale nie jest to różowa żaba. I nakładam ten cień w centralnej części powieki.
All your secrets. I just wanna go over the details.
Przepiękny jest ten cień, bardzo mi się podoba. I ten błysk jest naprawdę wyjątkowy. I sięgam sobie po ten cień i blenduję delikatnie zewnętrzne granice.
Boy, I see how you stare up and down everywhere. I can tell you're far from shy. So let's talk
I to samo robię w wewnętrznym kąciku.
about. Let's just say what we want. Come on, spit it all out.
Wszystko się tutaj ładnie rozciera. Bardzo ładnie się łączą te cienie ze sobą.
Each other's mind. So let's talk till we drop or till we
I dokładam teraz odrobinę tego cienia. I on też jest taki mokry.
talking. Boy, it's getting late, but we keep talking. I can't help but feel like I've been chosen. I'm the one inside your mind.
Ten cień jest bardzo fajny, chociaż pigmentacja nie jest jakaś piorunująca. To bardzo przyjemnie się z nim pracuje. I myślę, że górę rozsmużę sobie tym najbardziej neutralnym cieniem z palety.
The reason we're here, there's a vibe in the air that neither you or me could deny. Boy, I see how you stare up and down everywhere.
Myślę, że odrobinę jeszcze dołożę czarnej kredki w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku i jeszcze troszeczkę rozblenduję to czernią.
Let's just say what we want. Come on, spit it all out. You and me both got the time to try to.
I wewnętrzny kącik tradycyjnie <laughs> tym najjaśniejszym błyskiem, żeby troszkę go tu oczyścić. Dość wysoko wyciągam ten cień. Dolną powiekę rozblenduję sobie jeszcze mieszanką tych dwóch cieni.
The way you're talking to me, oh, oh. So let's talk till we drop or till we get
A w wewnętrznym kąciku jeszcze tego pomarańczowego błysku. Myślę, że fajnie będzie się tu komponował z tym fioletem. I tak się prezentuje skończony makijaż. Taki makijaż moim zdaniem troszeczkę wyszedł w stylu Nataszy Denony. Ona chyba lubi właśnie robić takie Halo Eye Spotlight. I powiem Wam, że ten cień trichromowy tutaj idealnie się spisuje. Moim zdaniem wygląda przepięknie, bardzo mi się podoba. To chyba będzie mój ulubiony razem z czarnym cieniem z tej palety. Ogólnie cienie się bardzo ładnie ze sobą blendowały. Też nieco brakuje mi w tym makijażu tego, że nie miałam jak użyć żadnego takiego cienia bazowego, beżowego, tak żeby wszystko tutaj oczyścić, podczyścić, ale myślę, że jak na to, że takiego jasnego cienia tutaj do rozblendowania, do podczyszczenia granic nie miałam, to makijaż wygląda całkiem przyzwoicie. Myślę, że wyszedł naprawdę fajny makijaż wieczorowy. Cienie naprawdę przepięknie wszystkie się ze sobą rozcierały. Tutaj absolutnie nie zauważyłam żadnych problemów, także jestem bardzo zadowolona.
No i cóż, przechodzimy do kolejnego makijażu. I w tym makijażu będę się poruszać po tej kolorystyce. Zacznę sobie od tego ciemnego cienia. I wklepuję go w zewnętrznym kąciku.
There's a reason we're here, there's a vibe in the air that neither you or me could deny. Boy, I see how you stare up and down everywhere. I can tell you're far from shy.
Delikatnie rozcieram.
Or do we get kicked out? Let's just say what we want. Come on, spit it out.
Fantastyczny odcień brązu, moim zdaniem zupełnie inny niż w palecie, zobaczcie. Moim zdaniem ten w palecie jest cieplejszy niż to, co wypada przynajmniej na mojej powiece i też jest ciemniejszy. Teraz wezmę sobie ten cień, tak żeby zrobić ładne przejście i blenduję sobie granice tego brązu.
I can't help but feel like I've been chosen. I'm the one inside your mind. You go on about your job. Tell me things like how you hate to
Przepięknie się rozcierają te dwa cienie.
my ex who broke my heart. Baby, we're two of a
I wysmużam sobie odrobinę do boku.
reason we're here. There's a vibe in the air that neither you or me could deny. Boy, I see how you stare up and down everywhere. I can tell you're far from
I we wewnętrznym kąciku nałożę sobie cień Unity.
or do we get kicked out?
On wypada na powiece dosyć ciemno w porównaniu do tego, jak wygląda w palecie.
You and me both got the time to try to get to know each other's minds.
W sumie na oku powiem Wam, że nie widzę jakiejś dużej różnicy pomiędzy tym a tym cieniem. Zobaczcie, tutaj sobie zewnętrzne kąciki wyblendowałam tym, a we wewnętrznym kąciku nałożyłam ten jaśniejszy. No nie ma tutaj zdecydowanie jakiejś takiej piorunującej różnicy. No ale wszystko się przepięknie blenduje, bardzo ładnie tutaj to wygląda. Górna powieka jest już prawie gotowa, z matami pracowało się naprawdę bardzo fajnie. I teraz jeśli chodzi o dolną powiekę, ja pomyślałam, że nałożę sobie ten błysk, bo on jest bardzo taki drobno zmielony, jest bardzo gładki, więc idealnie nada mi się właśnie tutaj w formie cienia na dolną powiekę.
The time to try to get to know each other's minds. So let's talk till we drop or till we get kicked out.
Bardzo gładki, rozprowadza się również super. Delikatnie wyblenduję sobie resztką na pędzlu tego cienia Unity. Błysk w tym cieniu jest naprawdę mało zauważalny, także tutaj nada się idealnie również na całą powiekę, fajnie do takiego smoky eye z delikatnym błyskiem, myślę. Bardzo fajny cień. Próbowałam zakombinować coś z wewnętrznym kącikiem, ale myślę, że nie ma co kombinować, po prostu sięgnę po ten tutaj. Zdecydowanie w tej palecie brakuje mi jeszcze czegoś jednego jaśniejszego. Mógłby to być jakiś jaśniejszy mat. Paleta jest moim zdaniem dosyć ciemna. Dodam sobie jeszcze odrobinę tego cienia tutaj na przejściu.
Into talking to a stranger with a tattoo.
I sięgam po brązowy eyeliner od Apolki, nałożę go na pewno na linię wodną i zrobię sobie kreskę.
Vibe in the air that neither you Me could deny. Boy, I see how you stare up and down everywhere. I can tell you're far from shy. So let's talk till we drop or till we get kicked out. Let's just say what we want. Come on, spit it all out.
I tak wygląda skończony makijaż, taka matowa propozycja z lekko błyszczącym dołem. Powiem Wam, że bardzo mi się podobają te kolory na górnej powiece, mimo tego, że na powiece, jak widziałyście, wypadają dosyć ciemniej. Uważam, że jak na 15 minut blendowania górnej powieki jedno i drugie oko, to naprawdę praca z tymi cieniami to czysta przyjemność i są bardzo szybkie w pracy, bardzo dobrze się łączą. Kolorystyka mimo wszystko podoba mi się bardziej na oku niż w palecie, chociaż cienie wypadają ciemniej, to musicie mieć na uwadze, ale absolutnie tutaj nie mam nic do zarzucenia tym cieniom, których używałam w tym makijażu, bo wyglądają przepięknie, typowo jesiennie. Taka kolorystyka jak najbardziej mi odpowiada. Ja lubię siebie w takich kolorach, uważam, że podkręcają absolutnie i dają pacura brązowej tęczówce. Jeśli chodzi o ten makijaż, to by było tyle. Przechodzimy do ostatniego makijażu. I w ostatnim makijażu moją bazą będzie baza od Pierre René, ale ponieważ ona nie ma koloru, to dołożę sobie odrobinę korektora Rimmel.
Come on, spit it all out. You and me both got the
I zaczynam sobie od tego cienia tutaj i nakładam go w zewnętrznym kąciku.
till we drop or till we get kicked out. I know I just met you, boy.
Nie będę ukrywać, że ten odcień jest chyba moim ulubionym, jeśli chodzi o maty, może oprócz czerni. Ma bardzo ładny odcień. I przeciągam od razu ten cień odrobinę do wewnętrznej części mojej powieki. Ten cień jest to jeden z niewielu neutralnych w tej palecie. Teraz nakładam sobie w zewnętrznym kąciku czarną kredkę
To try to get to know each other's mind. So let's talk.
i wyciągam sobie do boku, robiąc jaskółkę. I blenduję oczywiście czernią, osuszam czernią z palety. Nakładam też czarną kredkę od razu tutaj w wewnętrznym kąciku. I robię dokładnie to samo, czyli blenduję sobie czarnym cieniem, który ma przepiękną pigmentację. Formuła jest naprawdę fenomenalna tego czarnego cienia. Tym pod spodem się tutaj nie przejmuję, ponieważ będę to sobie czyścić.
Talking to a stranger with a tattoo. Baby, I'm one of a kind.
There's a reason we're here, there's a vibe in the air that neither you or me could deny.
Następnie biorę ten cień, to jest chyba mat, którego najrzadziej używałam, robiłam nim tylko kreskę, a jest bardzo ładny. I do tego makijażu fajnie będzie pasował, bo jest właśnie taki neutralny. I blenduję sobie powyżej tej kreski.
Come on, spit it all out. You and me both got the time to try to get to know each other's minds. So let's talk till we drop or till we get kicked out. Everybody's smoking. Boy, it's getting late, but we keep talking. I can't help
I teraz to samo robię powyżej tutaj tego ciemnego cienia. Wszystko się naprawdę bardzo ładnie blenduje.
many things I get into ups and downs. I go on about my ex who broke my heart. Baby, we're two of a kind. There's a reason we're here, there's a vibe in the air that neither you or me could deny. Boy, I see how you stare up and down everywhere. I can tell you're far from shy. So let's talk till we drop or till we get kicked out. Let's just say
I też robię sobie jeszcze drugą kreskę.
you and me both got the time to try to get to know each other.
I to samo delikatnie blenduję czernią,
Till we drop or till we get kicked out.
a środek wypełnię sobie tym błyskiem.
Boy, but you got that something that just rocks my world. I can't help but feel like we are meant to be. The way you're talking to me, oh, oh. So let's talk till we drop or till we get kicked
I teraz co robię, to przechodzę do oczyszczenia tej granicy, bo fajnie było jednak, jakby ona była taka sprecyzowana, bo chcę tam nałożyć na pewno jakieś błyski.
to try to get to know each other's minds. So let's talk till we
W wewnętrznym kąciku, bliżej wewnętrznego kącika nałożę sobie ten błysk najjaśniejszy. Po prostu nakładam go bezpośrednio na korektor. A w centralnej części powieki wezmę ten błysk, bardzo gładko zmielony, którego jeszcze w sumie nie miałam okazji używać, więc łączę je ze sobą. Raczej tu nie powinno być problemu, bo wszystkie błyski ładnie się z tej palety łączą. I na koniec myślę, odrobina koloru nie zaszkodzi, więc sięgam po ten cień i delikatnie jeszcze dokładam go w zewnętrznym kąciku.
I tak wygląda skończony ostatni makijaż. Dodałam sobie odrobinę na dolną powiekę tego cienia błyszczącego, który mam tutaj i w wewnętrznym kąciku analogicznie ten, który mam w wewnętrznym kąciku na górnej powiece. Mam nadzieję, że taka propozycja nietypowa jak na mnie przypadnie Wam do gustu. Ogólnie, jak wiecie, jestem zwolenniczką klasyki, więc to już jak na mnie to jest taki <laughs> wystrzałowy makijaż. Z cieniami, jak widziałyście, pracowało się bardzo dobrze, wszystko się ładnie łączyło, wszystkie cienie się ładnie rozcierały. Dodałam trochę kryształków, tak żeby nieco ten look jeszcze wzbogacić. No i cóż, przechodzimy do podsumowania. To by było na tyle, mam nadzieję, że tematyka tego odcinka i makijaże przypadły Wam do gustu. Jak zwykle koniecznie w komentarzu napiszcie, który makijaż jest Waszym ulubionym. Jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o pracę z paletą, to ja tutaj jak najbardziej podczas robienia makijażu omawiałam Wam, jak się pracuje z każdym cieniem, więc pokrótce tylko powiem, że ogólnie paleta bardzo mi się podoba, to jest zdecydowanie moja kolorystyka, chociaż powiem Wam, że dużo bardziej podobała mi się w internecie na swatchach, wydawała mi się wtedy taka bardziej neutralna, natomiast na żywo jest troszeczkę cieplejsza. Co też tutaj zdecydowanie jest dla mnie zaskoczeniem, to to, że niektóre cienie wypadają dużo ciemniej na oczach niż w palecie i raczej nie jest to kwestia bazy, ponieważ testowałam te cienie na różnych korektorach, na różnych bazach i zauważyłam po prostu taką zależność, że niektóre z tych cieni wypadają po prostu ciemniej, co świadczy o tym, że ta paleta jest dosyć ciemną paletą, jednak taki jeden tylko jaśniejszy błysk to moim zdaniem na paletę, gdzie jest 15 cieni, jest to zdecydowanie zbyt mało i gdybym miała wybierać paletę pomiędzy na przykład retro, która jest wiadomo troszeczkę inna, a pomiędzy tą, jeśli miałabym porównać, która bardziej mi się podoba, bo tamta też wyszła jesienią, tylko w ubiegłym roku, to zdecydowanie postawiłabym na paletę retro. Też szczerze mówiąc nie wiem, czy zostawię, ponieważ oprócz dwóch cieni, które są tutaj jak najbardziej unikatowe, czyli ten multichrom i ta czerń, która jest absolutnie fenomenalna i szczerze mówiąc być może zdecyduję się na to, żeby wyciągnąć tę czerń, a pozostałą część palety po prostu odsprzedać. Chciałam dla Was zrobić przede wszystkim test i ten test wyszedł jak najbardziej pozytywnie, także tak jak już wspomniałam, paleta ogólnie na plus, jeśli Wam się podoba, to jak najbardziej możecie sobie ją kupić. Jeśli to miałaby być Wasza pierwsza paleta Nataszy Denony, myślę, że powinniście być zadowoleni. Także tyle tytułem podsumowania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tej palecie, czy macie ją, czy zamierzacie kupić, czy czekałyście do mojego testu z zakupem. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!